Bierzemy się teraz za wyzwanie o nazwie Zadyma. Wyzwanie polega na zestrzeleniu siedmiu wiszących kadzideł. Po wejściu do głównej części grobowca, po lewej oraz po prawej stronie znajdziemy wiszące kadzidła, a dokładnie w górnej części grobowca. Żeby zestrzelić kolejne kadzidło, przejdź na prawą stronę i wyceluj w lewą górną część tego grobowca. Po napełnieniu wodą dwa razy przejdź na prawy brzeg. Za kolumną znajdziesz kolejny artefakt.
Kolejny symbol religijny. Ten jest jednak prosty, wykonany własnym sumptem. Wokół proroka skupiali się wyznawcy z różnych warstw społecznych.